Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj sobie znowu w tego One Blocka zagramy i na dzisiaj ogólnie mam plan, żeby rozszerzyć to tutaj bardzo daleko, znaczy to tak oczywiście w miarę kontrolowanym stopniu. I właśnie, no rozszerzyć to i jeśli dropnie jakieś zwierzę, to rozszerzyć farmę, więc no, standardowo myślę, że najpierw... Co najpierw możemy zrobić? Hmm. Najpierw ja bym się przeprowadził do domu, który wczoraj zrobiłem. Dlatego zaczynajmy. Yy, mamy dużo drewna. Bardzo dużo drewna mamy, więc no po prostu sobie z niego zrobimy skrzynki, piecyki, różne ważne rzeczy, nie? Dużo skrzynek się przyda, dlatego że co, potem będzie coraz więcej przedmiotów. Mi się wydaje, że tutaj będzie łóżko, to ja bym zrobił o tak. I tu jeszcze jedną może damy. Ale dobra. Yy, crafting. I ta jeszcze jedna skrzynka. I piecyk. Stąd nie biorę, bo tutaj przy tym jednym bloku to yy, jest w miarę ważne. Dobra, no i chowamy wszystkie rzeczy. No i lecimy dalej. No to co? Ogólnie to zatkany nos mam. Może czasami słychać, jak przez zatkany nos właśnie mówię. Yy, albo wiecie co, ja to zrobię tak. Bo głódek mi się kończy. No to dobra, respimy się szybko i co? To teraz pokopię chwilkę. Ja to oczywiście standardowo przyspieszę. No i co? I lecimy. Ogólnie pojawił nam się gdzieś villager. Już widzę gdzie nawet. Muszę sobie tutaj drugie drzwi zrobić. I on nie sprzedaje nic ciekawego, tylko węgiel, ale drogo strasznie, nici, nici. Czy ja to chcę? Wydaje mi się, że nie. No, no cóż, nie fart. Yy, o, drzewo wyrosło. To potem je zrąbię. Teraz już.
Nie, dziewięć. No i villager przeszkodził w kopaniu. Nowy jakiś. I co ty masz? siedem surowego żelaza. Hmm, czy to mi się opłaca? Nie, mi się wydaje, że nie. Znaczy, to zawsze jest jakieś jedzenie, nie? Ale wątpię. Kot, koza. Mm, nie wiem. Chyba mi się nie opłaca, szczerze. Surowe żelazo. Nie, nie opłaca się. Żartowałem. No, dobra. To on poszedł spać, a my kopiemy te ostatnie bloki. No i siedemset pięćdziesiąt jeden. Ogólnie to taki drop mi się ogólnie wylosował z tych bloków, co wykopałem. Yy, tutaj bym chciał tylko przejście, chociaż takie zrobić. Krótkie na co najmniej dwa bloki. Aha, no standardzik. No tutaj właściwie już mogę to poszerzyć tak. I tutaj już się w miarę swobodnie poruszać, dlatego zobaczmy teraz, co jest w tej fazie. Wydaje mi się, że... O, jabłko. Że tutaj będą rudy ogólnie już, bo jak wcześniej mieliśmy kamień, to drogą dedukcji, no właśnie mamy teraz rudy. Więc bardzo dobrze się składa. O, węgiel. Pierwszy węgiel. No i teraz... No to teraz chyba główna część tego odcinka to będzie kopanie i dokopię dokopię do tysiaka i przy-, no, przyspieszę to tam, ok? Więc lecę kopać i zaraz będę.
Ogólnie zrespił się nowy villager gdzieś tutaj. Standardzi, standardowo... Aha, tu się zrespił, okej. I coś dobrego, proszę. Mm, nie wiem, jak to się odmienia na polski, ale to bagniste drzewo. Krowę możemy kupić i kurczaka. Ale jak na razie jesteśmy biedni i jeszcze nie mamy tych dwóch zasobów. Ale kości. Kości się przydadzą, a nie wiem, czy potem będzie okazja, ale... Ale to jest nieskończony... Ej, nie. Ja oszukałem system właśnie. Patrzcie to, patrzcie to. Ja jestem haker, haker jestem. Czekaj, tylko czy... Ja nie wierzę, że to tak działa. Ej, ja jestem na plus. I to patrzcie, jaki plus jestem. Co jest? S- Ja jestem jak Jezus, rozmnożyłem chleb. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Może ci się jeszcze odnowi, idź. Nie dość, że mam dużo... ko- Nie, mam mało kości. Mam tylko pięć kości, ale to jest czysty zysk. Dobra. Teraz czekam, bo może mu to się odnowi, ale... Mm, dokopię do tego tysiąca, tam może się zrespi jeszcze jeden z o wiele lepszymi ofertami, więc idę ko- kopię. Czyli okej, no na razie to możemy poszerzyć wyspę właściwie, co teraz zrobimy i zetniemy drzewa. Więc ja to... Więc no poszerzmy to, poszerzmy. Tutaj chciałbym, żeby taka zielona strefa była. A tam potem to może być już z kobla i innych materiałów budowlanych. Yy, a to, a to póki mamy, to niech będzie z ziemi.
Najwyżej potem będziemy zbierać na jakieś farmy czy coś. Yy... A czekaj, bo ty jeszcze... To gravel, nie wiem po co mi gravel, to też, bo to nie jest zbyt ładne drzewo. Znaczy nie jest ładne, nie jest brzydkie, nie? Mm, Zrobię sobie to, żebym mógł mieć już narzędzia lepsze. Crafting, nie postawiłem tego craftingu. Dobra. Crafting może być tu. Jeszcze jedną siekierę sobie już teraz zrobię. I kilof się najszybciej niszczy. Więc robimy tak. I teraz... No nie, nie, nie spodziewacie się, co na pewno zrobię, nie? Wiecie co? Zaskoczę was teraz. Idę kopać. Więc... Utnę wam to, ok? Albo nie. Yy, jednak nie idę kopać. Ja teraz, póki to mam, to zrobię... Aha, mam... Dobra, mam też. Aha, to to się... On zniknął, czy to się... Nie, lepszego miejsca nie miałeś, chłopie. Czyli to się czasowo samo pojawia. Sam się pojawia villager, okej. Okay. Piasek mogę, ale piasek mi raczej nie otworzy nic do nic innego. Nici na kobla. To na niepotrzebne w ogóle. Złoto. Co to jest rusty? No i owca. No ty masz słabą ofertę, o wiele słabszą niż twój kolega. Yy, dobra, ja bym chciał teraz, póki mam tyle drewna, podwórko sobie ogarnąć. Yy, więc tyle powinno starczyć chyba. I to na patyki. I tak. czterdzieści osiem. Tylko mnie nie zepchnij, nie? Ciemno strasznie, mega ciemno jest. Pochodnia, pochodnia. Nic nie widzę prawie. A ja wełny nie mam. Przecież to jest takie głupie, że ja to robię. Wystarczy niefortunne przytrzyma- dłuższe przytrzymanie przycisku pod sobą i ja mogę być dead z moimi wszystkimi itemami.
Ale tu dla zwierząt będzie głównie. Yy, dobra. Mamy to. Teraz tylko zamontować tu drzwi. Tylko nie na tym, a na... na tym. Dobra. I jest ładnie. Mamy tutaj taki balkonik. A poza tym... Dobra, idź chłopie, mnie wnerwiasz. Skacz. No, przykro mi bardzo. No to ten odcinek nie był jakoś ciekawy. Wiem. No ale to by chyba było na... Albo jeszcze sobie tylko zrobię piecyk. Dwa piecyki. I nie wiem, co z tym zrobię. Yy, no ale no... Nie chcę też dużo kopać. Pokopię poza nagrywkami. Może teraz wam to nawet wkleję. Wkleję wam to. Jakbym coś ciekawego znalazł albo zrobił, to powiem wam w następnym filmie. A na dzisiaj to by było tyle i pa pa.